Hej, jeśli tu nikt nie mieszka, to kto odpowie, kiedy zapytamy?
Cukierek albo psikus! <laughs> Pewnie jakiś duch. <laughs>
He?
To jest super!
Wow, jakie straszne cukierki, fajnie!
Co to było? Chodźmy tam.
Spójrzcie na to!
To najlepszy dzień strachów w moim życiu.
Ale to był chyba tylko wiatr.
Uwielbiam bać się w dzień strachów.
Cukierki! A nawet ich nie zażądałyśmy. Patrzcie, jak gra.
Znaczy, samo z siebie?
Co to było?
Tu chyba naprawdę żyją duchy.
Może wracajmy?
No co ty? Musimy rozwiązać tę tajemnicę.
Mamy go!
To z tej beczki!
Może jednak go nie mamy?
Bądźcie czujne! Jeśli za nami pójdzie, spsikamy go!
Jest chyba w tej beczce.
To on!
Psikać!
To wy?
To wy?